Jak bardzo spadnie bitcoin? Cześć, z tej strony Piotr, witam Ciebie serdecznie w kolejnym odcinku naszej serii budowania portfela kryptowalut z małym kapitałem. Jeżeli jesteś tutaj po raz pierwszy, musisz wiedzieć, że co tydzień, co weekend spotykamy się już od ponad 70 tygodni, aby za 20 zł kupić bitcoina, za drugie 20 zł kupić altcoina i sprawdzić, czy inwestowanie z tak małymi kwotami ma w ogóle sens. I sprawdzamy, czy bardziej się opłaca inwestować w bitcoina, czy może długoterminowo bardziej się opłaca inwestować w altcoiny. Więc jeżeli jesteś ciekaw, co dla Ciebie dzisiaj przygotowałem, zostaw łapkę w górę i lecimy z tematem. A jeżeli chcesz być na bieżąco z tymi tematami, pomyśl, aby ten kanał subskrybować. Ok, więc jak wygląda sytuacja dzisiaj na rynku? Generalnie bitcoin stoi w miejscu, ale jeżeli obserwowałeś i byłeś na ostatnim odcinku naszej serii, to wiesz, że wiele altcoinów straciło do bitcoina naprawdę dużo, kilkanaście, nawet kilkadziesiąt procent w przeciągu tylko jednego tygodnia. Da to też się odczuć oczywiście na naszym portfelu, dlatego szybciutko wejdźmy sobie w nasze podsumowanie naszego portfela. Wszystkie nasze zakupy monitorujemy na CoinTracking, mamy tutaj wszystkie informacje i wszystkie potrzebne statystyki, tak? Więc wejdźmy sobie w statystyki do Bitcoina, sprawdźmy wykres i zobaczcie, jak to teraz wygląda. Mieliśmy już na niektórych z tych kryptowalut mieliśmy ponad 200%, jednak jak widzicie, wszystko nam pospadało. BIX, czyli Buybox Token, miał już 12 tysięcy satoshi za sztukę i niestety była, może niestety, to jest właściwie normalna rzecz na rynku, że po prostu zdarzają się korekty. Tak samo w tym wypadku, więc to jest jedna z tych lekcji, które moim zdaniem każdy powinien nauczyć się odrabiać, że na pewnym etapie, w pewnych momentach należy realizować przynajmniej część swoich profitów. Ja wiem, że nasza strategia zakłada długoterminowe trzymanie, czyli tak zwany hodling. Też jestem tego zwolennikiem. Mam sporą część portfela na hodling, gdzie nie bawię się w trading, nie bawię się w swingi, nie bawię się w odsprzedaż, czy po prostu aha, teraz drożej, to sprzedam i za chwilę odkupię taniej, ponieważ robiąc to wcześniej, wiele razy się na tym sparzyłem, więc mam część portfela, gdzie jest stricte po prostu na long term, mam swoje punkty, w których będę wychodził, kiedy odpowiednie ceny zostaną osiągnięte, jednak drugą część mojego portfela robię właśnie trochę bardziej ryzykowne zagrania, czyli właśnie trading, swingi i tak dalej. Więc też Ciebie zachęcam do tego, aby właśnie w takich momentach, kiedy wiesz, że po prostu jesteśmy kilkadziesiąt procent, czy nawet kilkaset procent w przeciągu kilku tygodni, bo to właśnie zauważyliśmy, na niektórych kryptowalutach w przeciągu 4-5 tygodni mieliśmy wzrosty po 200-300% na czysto do bitcoina, więc jeżeli inwestowałeś w bitcoina, powiedzmy dajmy na to w buyboxa, inwestowałeś w buyboxa jednego bitcoina, to po 5 tygodniach miałeś z tego jednego ponad 3 bitcoiny, więc to był moment, żeby być może wyciągnąć połowę, czyli półtora bitcoina i zostawić sobie półtora bitcoina tak, żeby po prostu dalej po prostu to było w grze. Jednak część profitu zawsze naprawdę warto wyciągać, więc mam nadzieję, że tą lekcję też kiedyś odrobicie.
i będziecie mogli z tego bardziej korzystać, bo za każdym razem, kiedy zdarzy się taka korekta jak teraz, bardziej jesteśmy tego świadomi. Mam nadzieję, że wy też. I jak widzicie, mamy niecałe minus 11%, a mieliśmy już, jak sprawdzałem nasze statystyki, mieliśmy już tutaj minus 6%. Tydzień temu było minus 7%, minus 6% było podczas kiedy nie nagrywałem, więc jak widzicie, dość spory spadek, tak? Ponownie, czyli w stosunku do Bitcoina nasze altcoiny mają minus 10%. Jednak co jest ciekawe, kiedy wrócimy sobie do statystyk, do złotówki, tutaj się okazuje, że nasze statystyki się praktycznie nie zmieniają i generalnie wciąż jesteśmy około minus 20 parę procent do tyłu. Więc pomimo tego, że niektóre altcoiny straciły, ale fakt, że Bitcoin po prostu poszedł w górę i przekroczył 5000 dolarów, nasze portfolio mniej więcej stoi złotówkowo w miejscu. No to jest normalna sprawa, tak? Cały czas będziemy tak iść. Moim zdaniem jeszcze mamy sporą szansę na korektę, aczkolwiek już raczej nie taką na 3200. To jest moje zdanie, tak? Moje zdanie raczej jest takie, że bardzo możliwe, że zakręcimy się w okolice 4200, 4400. Omówiliśmy to na ostatnim wideo. Jednak oczywiście jak będzie, zobaczymy. Tego nikt nie wie. Ktoś zdecyduje, że wchodzi bardzo duży kapitał do gry, wchodzi duży kapitał na rynek i znowu będziemy mieli pociągnięcie, kolejną świecę do góry na 6000, 7, 8, kto wie. Jednak dzisiaj też przygotowałem dla Was kilka fajnych wykresów, kilka fajnych statystyk, które pomogą nam zobaczyć, tak, w perspektywie czasu, jak to naprawdę wygląda. Ponieważ wiele osób, zwłaszcza nowych, które zaczynają dzisiaj z kryptowalutami, nie mają tej perspektywy, tak, nie wiedzą, co naprawdę się dzieje na rynku i nie wiedzą po prostu, że takie te volatility, te skakanie cen jest po prostu naturalną rzeczą. Ok, więc tak to właśnie wygląda. A kolejna rzecz, czyli jaką krypto dzisiaj kupujemy. Patrząc na to, co mamy w portfelu i jak to wygląda, ja zdecydowałem, że dzisiaj zakupimy po raz kolejny, uśrednimy. Nie dorzucamy dzisiaj kolejnej nowej kryptowaluty, ale uśrednimy koszt zakupu z poprzednich zakupów. Dlaczego? Ponieważ mamy właśnie spore spadki. Zobaczcie, Zilliqa była ponad już 500 satoshi, my ją kupowaliśmy po 400 kilkadziesiąt. Natomiast to jest moim zdaniem dobry buy na obecną chwilę, ponieważ osobiście mam tego naprawdę sporo. Na kilku giełdach robię też na tym arbitraż, więc z mojej perspektywy Zilliqa jest jednym z najmocniejszych projektów i też będzie brał swój udział, jest jednym ze sponsorów na konsensusie, więc myślę w niedługiej przyszłości, w zaledwie w kilka tygodni możemy spodziewać się ciekawych wzrostów. Kolejną krypto, o której chcę dzisiaj powiedzieć i którą chciałbym dzisiaj kupić po raz kolejny, jest właśnie QuarkChain.
Dlaczego QuarkChain? Bardzo prosta sprawa. Niedługo bardzo duże wydarzenia. Zachęcam Ciebie, abyś zajrzał, zajrzała na Twitter QuarkChaina i zobaczyła, co się po prostu święci. A mają się wydarzyć naprawdę bardzo duże rzeczy w tym projekcie, więc to jest kolejna rzecz. Mamy spadek 20% na obecną chwilę. Kupowaliśmy to po 1000 satoshi, mamy to też w naszej tabelce z tradingiem, więc zobaczymy, co się wydarzy. Jednak uśredniając koszty, właśnie na tym to polega dollar cost averaging, czyli strategia uśredniania kosztów zakupu. Mówi nam o tym, że jeżeli kupujemy, tak, jesteśmy powiedzmy w dołku, więc moim zdaniem to jest tym lepszy okres, żeby szukać właśnie takich momentów na uśrednianie tych cen zakupu. Mamy też podwójne dno, tworzy nam się tutaj ta formacja cenowa, zazwyczaj jest to formacja bull, tak, czyli formacja, która nam mówi o tym, że cena jednak pójdzie z tego miejsca w górę. Więc fajnie, 794 poniżej 800 było już 750, najniższa cena, jednak to nas na obecną chwilę interesuje. Ale na początek standardowo kupujemy sobie bitcoina za 20 zł. Kupimy dzisiaj 103 438. Więc 103 438. OK. I cena QuarkChaina ktoś sprzedaje po 794. Podzielić na 794 i kupimy dzisiaj 130,2745 QuarkChaina. Więc tutaj już zakupiliśmy. Wchodzimy tutaj, mamy łączną sumę 130, więc kupimy sobie 131, ale do naszego coin tracking wpisujemy dokładną sumę. 131, 1, ktoś sprzedaje po 794 i klikamy kupno. Wszystko zostało zakupione, lecimy szybciutko na nasz coin tracking i wpisujemy nasze dzisiejsze, klikamy new amount 000, mamy 103 438, 103 438, oczywiście jest to bitcoin za równowartość 20 polskich złotych. Lecimy, kolejna kryptowaluta, czyli QuarkChain 130,2745, 2745, kwota 20 złotych. Ok, dodajemy, uśredniamy koszt zakupu, czyli kupiliśmy wcześniej za 1000 satoshi, teraz kupujemy za 800, więc mamy za 40 zł, średnio kupiliśmy za 900 satoshi. Ta strategia bardzo dobrze, jak widzieliśmy już na przestrzeni ostatniego roku, ta strategia słabo się sprawdza, kiedy rynek idzie w dół, ale bardzo będzie dobrze się sprawdzała, kiedy rynek pójdzie znowu w górę. I tak naprawdę, jeżeli myślimy naprawdę nad długoterminowym inwestowaniem w krypto, właśnie w taki sposób, Myślę, że długoterminowo będzie miało to bardzo dobry oddźwięk i wszystkie, no 95% kryptowalut, które mamy w tym naszym portfelu, będzie na zielono i to będzie na zielono bardzo, tak? Niektóre moim zdaniem kryptowaluty będą miały czterocyfrowe zielone kwoty, czyli urosną ponad 1000%, niektóre po kilkaset procent w przeciągu kolejnych, myślę, 6-18 miesięcy. Jednak będziemy oczywiście obserwować, wszystko jest przed nami. Na razie 72 tygodnie za nami, jestem mega ciekaw, co się dalej wydarzy. Teraz myślę bardzo ciekawe rzeczy, czyli zobaczymy, co się tak naprawdę działo na Bitcoinie i będziemy mieli tą perspektywę tych zmian, które na obecną chwilę mają miejsce. Ok, więc znalazłem taki ciekawy wykres, może uda mi się go trochę powiększyć. Major corrections, tak, czyli większe korekty, główne korekty do września 2017 roku. Oczywiście, że wiemy, że mieliśmy teraz korektę, czyli od November, tak, to od December, czyli od grudnia 2017 roku do obecnej chwili, właściwie do grudnia 2018 roku, zeszliśmy z 20 tysięcy na 3200 dolarów. Jest to korekta na poziomie 84%. Jednak chciałbym, żebyś zauważył, jak wygląda ta, co jest na tej tabelce, ponieważ jest tutaj mnóstwo ciekawych informacji. Zauważcie, że dla Ciebie, kiedy masz dzisiaj tą perspektywę, ile dzisiaj już kosztował Bitcoin, ile nawet dzisiaj kosztuje, może wydawać Tobie się to po prostu śmieszne. Zauważ, 17 centów, tak? Mamy tutaj datę, jest to 14 wrzesień 2010 roku, z 17 centów w 24 dni spadek do 1 centa. Ok? Pewnie sobie powiesz, kurczę, 17 centów to i tak była super cena Bitcoina, nawet jeżeli była to górka, bym kupował, bym kupowała, tak? Ponieważ no, na dzień dzisiejszy, wiadomo, 5000 to dzisiaj jest to zwrot po prostu niewyobrażalny. Ok, jednak ci ludzie nie mieli absolutnie takiej perspektywy. Lecimy dalej. Mamy kolejny okres listopad tego samego roku. Z 50 centów na 14 centów. Zauważcie, 72% spadek ceny Bitcoina w 4 dni. Ok, zobaczcie, oczywiście wtedy był zupełnie inny kapitał, zupełnie inny rozwój technologii, właściwie to wszystko raczkowało, jednak wciąż ludzie, którzy tam byli, nie mieli perspektywy. Widzieli tylko to, co było wcześniej. Tak samo jak my widzimy, co było wcześniej, ok? I możemy wyciągać pewne wnioski. Więc nawet na obecną chwilę ty sobie spojrzysz na to, 50 centów, więc nawet jeżeli cena była na górce, to bym kupował, kupowała i chciałbym po tej cenie kupić, tak? Jednak ci ludzie nie mieli perspektywy, ale lecimy dalej. Zauważcie, mamy 2011 rok, luty, z 1,10 na 56 centów, 50% redukcja w 53 dni. Ty znowu prawdopodobnie powiesz, dolar za bitcoina biorę w ciemno, prawda? Lecimy dalej, mamy maj, w 8 dni 34%, mamy potem czerwiec, 162 dni i to była jedna z głównych tych większych korekt, słynnych korekt na bitcoinie, z 32 dolarów na 2 dolary. Ok?
Normalnie petarda. Znowu prawdopodobnie ty też powiesz 32 dolary, super cena, jednak dla wielu osób wtedy, które inwestowały tutaj na górce, to była po prostu jedna z gorszych decyzji finansowych życia. Ok, tak samo wiemy, że na obecną chwilę mieliśmy ludzi i mamy osoby, które kupywały bitcoina jednak na górce i są dzisiaj w tym dołku. Nie mamy perspektywy tego, co jest przed nami, bo nie wiemy, co jest przed nami, natomiast mamy perspektywę tego, co się wydarzyło i możemy pewne wnioski wyciągać i pewne rzeczy zakładać. Kolejna rzecz, 2013 rok, 266, cena bitcoina spadek na 63. Później 2013 rok, listopad, aż 410 dni trwała korekta. 1166 do 170 dolarów. Właściwie to tutaj był spadek do 155 dolarów i był to spadek na poziomie 88%. Ok, i days to new high i później od tego czasu aż 1181 dni zajęło, żeby wrócić do nowego all time high, tak? Więc naprawdę <laughs> sporo czasu, 3 lata. No i mamy tą tutaj przerwę, no i mamy rok 2017. Rok 2017 był to rok, kiedy ja się przyłączyłem do kryptowalut, było to sierpień, kiedy kupiłem swoje pierwsze kryptowaluty, sierpień czy lipiec. Gdzieś te okolice, gdzieś tam moich urodzin, tak? Ponieważ wtedy mniej więcej sobie zdecydowałem, że zacznę interesować się nowymi rzeczami, myślę, coś sobie zmienię w swoim życiu i po prostu zacznę się interesować kryptowalutami, zarabianiem w necie. I to był ten okres. I kupowałem wtedy bitcoina po raz pierwszy za, kurczę, 10 tysięcy złotych, coś takiego było. Bardzo tanio, generalnie dzisiaj wiem, że to było bardzo tanio, jednak wtedy tak samo zaliczyłem zarówno pierwsze zyski i bardzo szybkie pierwsze straty, ponieważ mieliśmy tych kilka takich poważniejszych korekt, ok? Zauważcie, tutaj 33, 39, wszystko w ciągu jednego roku. 5014, od tego to akurat ja właśnie doświadczyłem, czyli 5000, bitcoin kosztował 5000, spadł do 3000, 3700, 25% i z mojej perspektywy wtedy, kiedy to spadło, kiedy nie miałem tej wiedzy, pomyślałem sobie, kurde, te krypto chyba coś z nimi jest nie tak. Nie miałem perspektywy, nie widziałem tych wykresów, nie wiedziałem, co działo się wcześniej, jednak zauważcie, teraz wiemy, co się już wydarzyło, że od tej kwoty doszliśmy z powrotem do 20 koła, 20 tysięcy dolarów za sztukę, czyli ponad 70 tysięcy złotych za jednego bitcoina, tak? Dzisiaj mamy spadek ponowny. I teraz co się wydarzy dalej? Czy te cykle już się zakończyły? Tak? Zauważcie tutaj ten spadek 94%, patrzcie, jaki on był dynamiczny. Tutaj mamy kolejny, to jest ten okres bardzo, bardzo długa korekta, czyli tych 410 dni i od tego czasu zaczęło się to, czego my doświadczyliśmy na koniec 2017 roku, czyli tej górki. Patrzcie, jak to długo trwało. I okej, jednak jest tu pewna rzecz wspólna na tych wykresach, ponieważ zobaczcie, ta część i ta część, zobaczcie, jak bardzo podobnie do siebie wyglądają. Więc jest spore prawdopodobieństwo, nie mówię, że pewność, ale spore prawdopodobieństwo, że jesteśmy albo w dołku, albo bardzo blisko dołka i od tego zacznie się powolne, powolne po prostu run do góry. Ale czy na pewno powolne? Za chwilę o tym sobie jeszcze powiemy, ponieważ myślę, że jest może nie bardzo duże prawdopodobieństwo, ale jest prawdopodobieństwo i całkiem spore tego, że jednak nie będziemy czekać kolejnych, nie wiem, 2, 3 lat na kolejne all-time high. Moim zdaniem jest bardzo prawdopodobne, że zobaczymy to jeszcze w tym roku. To jest moje zdanie na podstawie tego, co się dzieje wokół świata krypto i jakie fundusze, jakie pieniądze dookoła krypto na obecną chwilę krążą. Ok, więc tak to wygląda. Więc mam pytanie do ciebie, co ty myślisz na ten temat? Powiedz, kiedy ty dołączałeś, dołączałaś do świata kryptowalut? Jestem mega ciekaw, czy są osoby z tego okresu sprzed 2015 i wcześniej. Tak, jestem mega, mega ciekaw, ponieważ takie osoby mają zupełnie, zupełnie inną perspektywę, doświadczyły zupełnie czegoś innego. Prawdopodobnie wątpię, że jest tutaj ktoś między nami, kto ma swoje doświadczenie z krypto z tego okresu, to znaczy ktoś, kto kupował wtedy krypto, tak, ponieważ jeżeli kupował i przynajmniej część zachował, to po prostu dzisiaj po prostu jest milionerem. I nie wiem, czy po prostu ma czas na oglądanie YouTube'a, ale jeżeli jest taka osoba, bardzo chętnie bym po prostu rozpoczął jakąś ciekawą konwersację, bo zauważcie, jak to jest. Kiedy te osoby, dla nich się świat walił na głowę po 50 centów, ty patrzysz z tej perspektywy kilku lat, także kurczę, jak oni mogli wtedy powiedzmy marudzić, przecież bitcoin był wtedy taki tani. Ok, ale zauważ, że za 2-3 lata być może, jeżeli bitcoin będzie w takiej cenie, jak przewiduje wielu ekspertów, ponieważ wiele osób mówi, że bitcoin będzie pomiędzy 80 tysięcy a 300 tysięcy dolarów za sztukę, to sobie powiesz, że później bitcoin był po 5 tysięcy dolarów, było trzeba po prostu tylko brać i ładować, tak? Ponieważ nie wiadomo, no oczywiście nie wiemy, jaka cena będzie, jednak ta perspektywa dla mnie osobiście mnie to bardzo ekscytuje, ponieważ jest to pewien cykl, który się powtarza na Bitcoinie i osobiście wątpię, że ten cykl już się skończył. Pewnego dnia się skończy, oczywiście, tak jak wszystko inne, po prostu trwa do pewnego momentu, kiedy coś się rozwija, dochodzi do pewnego momentu, jest tak zwana krzywa dzwonowa, tak dochodzimy tutaj, zaczyna się proces spadek i stabilizacja. Moim zdaniem jeszcze nie jesteśmy w tym momencie, więc ja jestem mega po prostu podekscytowany tym, co się wydarzy na podstawie tego, co już sam doświadczyłem, na podstawie tego, co widzimy właśnie z takich wykresów. Jestem mega ciekaw, co ty na ten temat sądzisz, daj znać koniecznie w komentarzach. Kolejna rzecz, zainteresowanie Bitcoinem. Patrzyliśmy ten wykres w ostatnim tygodniu. Jak widzimy, mieliśmy ten pewien pik w momencie, kiedy był ten wystrzał Bitcoina. Co wtedy się dzieje? Cena leci w górę i raptem wszyscy Bitcoin, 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 znowu 20%. Media zaczęły mocno pompować, zwłaszcza w Stanach Zjednoczonych, że Bitcoin w ciągu zaledwie kilku dni 25% do góry. I co u ludzi się pojawia wtedy w głowie? Chęć po prostu sprawdzenia tego, dlaczego to tak idzie. Mieliśmy to samo dokładnie w 2017 roku, kiedy ludzie, zauważcie, lecimy ostatnie 5 lat.
Tak? I za chwilę pojawi się wykres i zobaczycie po prostu, jak to wszystko funkcjonuje. Zupełnie odwrotnie. Tak? Czyli w momencie, kiedy bitcoina cena jest niska, tak samo na tym wykresie, który widzieliśmy, kiedy cena bitcoina była niska, spadała do tego momentu, nikt się tym nie interesował. Kiedy była wysoka, większość ludzi się tym interesuje. Więc teraz cena jest niska, więc twoim zdaniem powinieneś teraz się interesować, czy będziesz czekał jak inni na takie właśnie momenty, tak samo jak tutaj, tak? Osoby widzą, a 5000, wzrosty, wchodzę. Akurat dzisiaj, będąc przy dołku, będąc w takiej korekcie, ma to trochę większy sens. Jednak bardzo mi zależy na tym, żebyś oglądając to wideo i inne też wideo na YouTube o kryptowalutach, nie był osobą, która tutaj będzie, bo prawda jest taka, że ktoś znowu będzie na tej górce. Będą osoby, które stracą na tym rynku, jednak osoby, które będą się edukować, wyciągać wnioski, po prostu tego unikną. I mam nadzieję, że po prostu będziesz jedną z tych osób. Tak, że będziesz gotowy, że będziesz miał jakieś swoje portfolio na obecną chwilę, będziesz potrafił wyjść i zrealizować część zysku, bo to jest też mega, mega ważne, żeby po prostu nie przespać momentu, kiedy mamy takie wzrosty po kilkaset, kilka tysięcy procent, przynajmniej część zysków trzeba zrealizować po prostu i z tego skorzystać, bo później znowu będzie czekanie kilka lat na kolejne wzrosty po korektach lub być może nie, być może to jest już ostatni cykl przed nami. Sam musisz to dla siebie zdecydować. Jednak na podstawie przyszłości wyciągamy wnioski, a wniosek mój jest bardzo prosty. Kiedy ja patrzę sobie na wykres, mówię do siebie, słuchaj Piotrek, patrz, tutaj była cena 20 tysięcy dolarów i wszyscy wtedy szukali bitcoina. Dlaczego oni wtedy szukali bitcoina, a nie szukali go teraz? Jeżeli sprawdzisz wykresy i ceny bitcoina w tych okresach, będzie to samo tutaj. Kurczę, czyli tutaj był mocny skok ceny bitcoina, wszyscy zaczęli się interesować bitcoinem i chcieli go kupować. Kiedy cena była niska, nikt nie chciał go kupować i nikt się nie interesował. W tych miejscach media pompują, w tych miejscach media pompują informacje dla zwykłych po prostu ludzi. Zwykli ludzie wchodzą i niestety ludzie, którzy wtedy wchodzą na rynek, tracą pieniądze. Więc ja nie chcę być taką osobą, która wchodzi na samej górce. Dzisiaj właśnie gdzieś cały czas obserwując ten rynek, wyciągając wnioski i po prostu podejmuję, mam nadzieję, osobiście jestem przekonany, że podejmuję dzisiaj bardzo dobrą decyzję o tym, że kupuję teraz kryptowaluty. Oczywiście to nie jest porada inwestycyjna, zrób z tym, co tylko chcesz, jednak dla mnie zależy tylko na tym, żebyś nie był osobą, która dołącza się do krypto tutaj, kiedy wszyscy i media mówią o tym, że bitcoin jest to najwspanialsza rzecz na świecie, po prostu i z każdego robi milionera, bo wtedy zarabiamy pieniądze, kiedy nikt o tym nie mówi. Ok? A teraz zaczyna się oczywiście trochę o tym mówić właśnie z powodu tego wskoku 25%, jednak to jeszcze jest wciąż dobry moment i myślę, że przed nami jeszcze mała korekta. Z mojej perspektywy nie ma to znaczenia, czy ja kupię bitcoina za 5000 teraz, czy za 4000, jeżeli on spadnie. Doświadczyłem spadku bitcoina z 20 na 3000 dolarów, więc ten 1000 teraz naprawdę nie robi żadnej różnicy. Wiem, że teraz kupując za 20 zł bitcoina, kupuję 100 tysięcy satoshi, a kiedy pójdzie on w górę, to za 20 zł kupię sobie potem, nie wiem, prawdopodobnie w przyszłości 1000 satoshi albo mniej. Więc dzisiaj kupuję dużo, dużo więcej. Wartość nabywcza moich fiatów jest dużo, dużo większa. I na koniec Myślę, informacja, która też jest ciekawa, mówiliśmy o tym tydzień temu, rozkładałem to na czynniki pierwsze w zeszłym roku, kiedy byliśmy tuż przed konsensusem majowym w Nowym Jorku, ponieważ jest to event, który zazwyczaj bardzo mocno pompuje ceny kryptowalut o kolejne 100, 200, 300%. I moim zdaniem zdarzy się to po raz kolejny. Dlaczego? Dlatego, że zobaczcie, kto jest, oczywiście możesz sobie przejrzeć agendę, możesz zobaczyć sobie, kto tutaj będzie rozmawiał. Mamy osoby z Harvardu, mamy osoby z Microsoftu, z IBM-u, mamy osoby oczywiście z projektów kryptowalutowych i na tym evencie jest naprawdę bardzo dużo inwestorów gotowych, trzymających ogromne pieniądze, żeby móc inwestować w krypto. Więc zobaczmy, kto jest sponsorami tego eventu. eToro prawdopodobnie znacie, jedna z największych, jak nie największa platforma tradingowa na świecie. IBM na pewno też znacie. Lecimy niżej, Tata Consultancy Services. Mamy Microsoft. Mamy dalej Ledger, na pewno znacie. Mnie interesuje ta firma, Fidelity Digital Assets, ponad 7 trylionów, tak, czy miliardów, chyba trylionów dolarów w obrocie, w swoim funduszach, łącznie zainwestowane gdzieś w aktywa. Przeogromny kapitał, który może po prostu ceny krypto wywrócić do góry nogami dosłownie w minutę. Ok? Co się wydarzy? Oczywiście tacy ludzie nie podejmują decyzji tak pochopnie. O, dzisiaj wchodzimy, oni to rozkładają bardzo, bardzo wolno i będą chcieli inwestować w najlepszych momentach. Im się nie śpieszy. Oni są dzisiaj ustawieni. Dla nich to jest długoterminowa gra, tak? Oni nie są tutaj na chwilę, że po prostu tak jak wielu ludzi myśli na ten złoty strzał. Dzisiaj wchodzę po prostu jak w totolotka, wygrywam. Oni spokojnie sobie budują. Dla nich 3-4 lata to jest nic. Oni są gotowi wyczekać na tym rynku 10-15 lat, jeśli będzie taka potrzeba. Wiem, że ty prawdopodobnie nie jesteś w stanie tego zrobić, jednak warto podążać za dużymi graczami. Nie mówię, że będzie trzeba czekać na 10-15 lat na zyski, jednak cierpliwość popłaca. Ok, lecimy dalej. CME Group, kolejna rzecz. Lecimy Salt, Santander, Bakkt i wielu, wielu, wielu innych. NIO, no i co mnie interesuje na końcu jest też Zilliqa, jednym ze sponsorów. Ok, więc tak to właśnie wygląda. Jeden z największych eventów kryptowalutowych z roku na rok przynosi bardzo duże zainteresowanie krypto, rynkiem krypto i z roku na rok sprawia, że dużo dość kapitału wchodzi na rynek. Moim zdaniem jest to moment, kiedy jest duża szansa, że w tym momencie dojdziemy do 6000 dolarów. Mam nadzieję, że to przebijemy i będzie to ponowną linią wsparcia dla naszych krypto. Tak? Jednak jeżeli to się nie stanie, to będziemy po prostu wtedy zaliczać po tym korekty, bo tak czy siak po tym evencie z roku na rok jest pompka i później znowu jest korekta, ok? Więc warto tego nie przespać i na koniec na tej górce zrealizować część swoich zysków. To jest moja strategia, ja będę to realizował. Jeszcze oczywiście nasze zakupy, ponieważ ostatnio kupowaliśmy QuarkChaina po 998, teraz jest 200 satoshi niżej, więc wczoraj dokonałem ponownych zakupów na niektórych wybranych kryptowalutach do naszego eksperymentu, czyli pomnożenia. Mój cel jest zrobić jak najszybciej razy 2 na Bitcoinie, nie w złotówkach, ponieważ właściwie na złotówkach mogłoby to być dużo, dużo szybciej. Jeden strzał na Bitcoinie i nawet jeżeli te alty nie będą spadać w stosunku do Bitcoina, można zrobić te 100%. Jednak moim zdaniem sztuką jest mnożyć Bitcoina poprzez altcoiny. Okay? Jak widzimy, nie jest to łatwa sztuka, ponieważ grając zwłaszcza na Binance, gdzie nie mamy stop lossów i nie jesteś w stanie być na bieżąco na rynku, tak? Tak jak dla mnie ten tydzień był bardzo tygodniem zajętym. Zarówno życie prywatne, zarówno życie biznesowe sprawiło, że nie mogłem śledzić po prostu rynku i kiedy ceny zaczęły mocniej spadać, nie byłem w stanie po prostu zrealizować albo wyjść z trade'u, więc uznałem, że po prostu to trzymamy i otwieram kolejne pozycje, kiedy osiągamy kolejne mocne linie wsparcia dla danych krypto. No i te linie, które ja już dla siebie wyznaczyłem, jest to dla Zilliqi około 400 satoshi, dla QuarkChaina około 800. Mamy Bitcoin wcześniej, czyli teraz Ethos, OneChain. Te dwie kryptowaluty już są na delikatnym zysku. Te, jak widzieliście przed chwilą, wahają się mniej więcej w tych granicach. Tutaj delikatny spadek na QuarkChainie. Tutaj mam ustawione dużo większe zyski i to jest moim zdaniem był mój błąd, ponieważ mogliśmy realizować zyski między 5 a 10% właściwie w przypadku każdych z tych kryptowalut, więc myślę, teraz będziemy coś takiego właśnie robić, między 5 a 10 będzie to bardzo fajny cel. Oczywiście tutaj zrealizowaliśmy 33% zysku właściwie w kilka godzin, to jest krypto, to jest możliwe jednak długoterminowo i rozsądnie mnożąc bitcoina. Mój wniosek jest taki, że jednak nie iść w te duże procenty. Oczywiście jestem prawie przekonany, że jeżeli zostawimy to na kilka miesięcy, to się i tak zrealizuje. Ok, jednak nie o to mi chodzi, o to mi chodzi, żeby był jednak ruch i żeśmy w każdym tygodniu lub może co 2, co 3 tygodnie robili jednak jakieś transakcje, realizowali zyski i potem znowu wchodzili w pewne momenty w rynku krypto, kiedy po prostu cena osiąga odpowiednie pułapy, odpowiednie linie wsparcia, odbija się od linii trendu, czy odpowiednie poziomy na FIBO. Ok, więc pytanie do Ciebie, daj znać, czy Twoim zdaniem konsensus 2019 wpłynie na ceny kryptowalut i czy Twoim zdaniem przebijemy poziom 6000 dolarów do tego czasu, ponieważ jest to kluczowa cena dla bitcoina. Ok, więc jeżeli była w tym wideo dla Ciebie jakakolwiek wartość, oczywiście zostaw łapkę w górę, subskrybuj mój kanał, jeżeli tego jeszcze nie zrobiłeś, nie zrobiłaś, a chcesz być na bieżąco z tematami związanymi z krypto, jak i z zarabianiem w internecie, a póki co trzymaj się, pozdrawiam Ciebie serdecznie i do zobaczenia w następnym wideo. Cześć!